Hello, tu...
Zosia and Jula.
Tak, tu Zosia and Jula. Witamy Was w filmiku, w którym moja siostra będzie mnie malować. W tym pudełeczku mamy kosmetyki. Proszę bardzo. Tadam! Ona będzie sobie wybierać, które chce. Ona nie wie, do czego one są, no chyba, że jakoś tam. Proszę, pokaż, tak. Tak, pokaż. Tak, to jest tusz, nie powiem do czego, proszę. No. I zaczynamy. I my przedtem, moja siostra już mnie zaczęła malować, ale niestety miałyśmy mały wypadek. No jeszcze.
Tu jest mało.
No, no to wszędzie mi to dawaj. No pięknie.
Zrobię
Teraz sobie zamocz jeszcze.
pół, pół, pół. Tutaj.
I w drugim.
Tu. Tu nie macie, nie macie. <laughs> Już.
Tak. Tutaj. Ok. Tak wyglądam, proszę zobaczyć.
I teraz
Tak, my się tutaj wszystkie śmiejemy, bo ja jestem tutaj z moją koleżanką. No, wybaczcie, ale to jest chyba śmieszne, tak. Teraz w ogóle nie pokazałaś, co to jest. Proszę. To jest eyeliner. I ciekawe, do czego moja siostra go użyje.
to maluję.
Już się zaczynam bać. Proszę. Na brwi mi go daje.
Tak. Ale miałaś tak ładnie. Tu, tu, tu.
Mhm, pięknie.
Tak kreski ci zrobiłam.
No super. Już, teraz może drugie oczko. Tak, to jest na, pre- na pewno takie piękne. Na pewno to jest takie piękne.
Już.
No. Także e, eyeliner mamy zaliczony. Brawo! Super. Teraz jaki kolejny kosmetyk? Proszę zobaczyć, który moja siostra... A może na samym końcu. Ja bym teraz wzięła coś innego. Cień, ale nie powiem do czego. Cień, tak. Tak, to...
Nie, może tą pomadkę.
Nie, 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 nie.
Czemu?
Bo pomadki na sam koniec. Tak jest, to jest cień. I cień bierzemy y, tutaj takim patyczkiem. No, musisz... Pokaż, tak.
Um,
Mój stary cień. Już go dawno nie używałam. Ale teraz uważałam, no, proszę zobaczyć, jak moja siostra go nabiera. No, który kolor?
te.
Ten? Dużo musisz go wziąć. Super. I teraz, no, gdzie go dasz?
Y, tutaj. Pod oczy.
Mhm. No wiecie, nowy styl będzie.
Już.
Cień pod oczy.
Jaki jeszcze drugi potem miałem.
No, no to wiesz, mocno. Sobie go nabierz, tylko tak niezbyt mocno też. No już.
Powiedz mi, kiedy będziesz uważać, że jest już skończony.
Już teraz.
No ale to jeden tylko. Skończyłaś?
Tak.
Już, super. Proszę zobaczyć. Tak, a ja wam się przyznam, to jest cień do oczu. No ale moja siostra dała go na pod oczy.
To też tak.
I teraz ostatnie. I tutaj mamy, połóż, dwie pomadki. To jest pomadka y, różowa, a to jest pomadka bezbarwna, ochronna. Na początku weźmiemy tą.
Ja chcę. Nie.
Na początku, Zosiu, trzeba tą, ponieważ ona jest ochronna. Tak, otwieramy. Proszę zobaczyć. Mhm, no, wyciągnij sobie jeszcze. No i proszę, i maluj. Mhm, tak. Y, pod, pod tutaj, pod ustami też może być.
Mm.
No jeszcze posma- pomaluj.
Macie.
Ojej, no. A. Mhm. Super.
Jest.
Już? Y, tak, ja wam mówiłam, że będę...
Teraz czerwoną.
Tak, teraz różową. Proszę. Ja wam mówiłam, że będę nagrywać filmiki z dziennika przyjaciółek, no ale niestety tam mam dopiero parę łapek, a więc jeszcze nie zacznę. Bo tak jak ustaliłam, sto łapek, sto. No, nie mogę pokazać sto, mogę pokazać dziesięć, ale ma być sto. Dobra. Już? Zrobione? A mogę poprawić? Tak jest. Hmm. Oj, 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 spadło tam. No, na szczęście nie. Dobra, to to będzie na tyle. No. I jeżeli wam się podoba, albo nie, jeżeli wam się filmik podobał, to dajcie łapki w górę.
I sobie przychać.
Yy, piszcie, aha, tak, dobrze, że mi moja siostra przypomniała. Jeszcze tutaj perfumki, proszę. Tak, no, tutaj na mnie. No niezbyt to tak. Ja ci pom- no trzymaj do, tutaj na paluszek. I proszę. Gdzie? Na szyję czy gdzie? Super, na dół teraz może na bluzkę trochę. Raz i na... Super. Uhuhu. Ale mocne są, nie lubię. No. Także my już kończymy. Łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie. Pa, pa!